Na pewno będzie to pociąg pospieszny. Tak jak wspominałem podczas prezentacji parowozów, parowóz PT-47 to była lokomotywa, która prowadziła najbardziej prestiżowe i ciężkie, czyli te długie pociągi pospieszne, ekspresy. Tutaj już widzimy wagony pasażerskie czteroosiowe, te, które były właśnie, w których były zestawiane właśnie składy ekspresowe i pospieszne. Z przodu mamy wagon bagażowy do przewozu różnego rodzaju bagażów podręcznych. Widzimy piktogramy namalowanego psa tutaj w niewielkich wrotach. Tak zwierzęta też można było przewozić dawniej koleją. Następnie wagon bardzo, bardzo ciekawy, bardzo charakterystyczny, tak zwany szczupak, a to przez zwężające się u obu końców pudło. Wagon z lat 30. Powiem Państwu szczerze, bardzo często podróżuję tym pociągiem w przypadku różnych przejazdów historycznych i naprawdę większość wagonów obecnych pasażerskich no, nie równa się z komfortem tego wagonu. Następnie mamy trzy wagony ryflowane. Od tej struktury właśnie dalej zrodziła się nazwa tych wagonów, czyli wagony ryflaki. Oprócz wagonów pasażerskich pospiesznych, bardzo często można było je spotkać w ruchu także lokalnym, a to ze względu na środek wagonu, czyli